Pracowników Starostwa Powiatowego. Szanowni Państwo, informuję, że zgodnie z artykułem 15 ust. 1a ustawy o samorządzie powiatowym obrady Rady Powiatu są transmitowane i utrwalane za pomocą urządzeń rejestrujących obraz i dźwięk. Szczegółowe informacje na temat przetwarzania Państwa danych osobowych w postaci wizerunku znajdują się przy wejściu na salę. Na podstawie listy obecności stwierdzam prawomocność obrad. Informuję, że dzisiejszą sesję zwołałem na wniosek Zarządu Powiatu, który zaproponował następujący porządek obrad nadzwyczajnej sesji. Punkt pierwszy. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej powiatu leżajskiego. Punkt drugi. Podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie powiatu na 2024 rok. Czy do odczytanego porządku obrad radni bądź pan starosta chcą wnieść wnioski? Przypominam, że do zmiany porządku obrad sesji zwołanej na wniosek w tym momencie zarządu wymagana jest zgoda wnioskodawcy. Słucham radnych. Nie widzę. Stwierdzam, że Rada Powiatu przyjęła zaproponowany porządek obrad i przechodzimy do jego realizacji. Punkt pierwszy. Podjęcie uchwały w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej powiatu leżajskiego. O przedstawienie projektu uchwały proszę panią Jolantę Marciniak, skarbnika powiatu.
Dziękuję bardzo. Panie Przewodniczący, Panie i Panowie Radni, w uchwale dotyczącej wieloletniej prognozy finansowej powiatu leżajskiego wprowadza się następujące zmiany. Wprowadza się dwa wieloletnie projekty. Pierwszy z nich to przebudowa odcinka drogi powiatowej nr 1246R Kuryłówka Tarnogród, granice powiatu łączące województwo podkarpackie i lubelskie, stanowiący przedsięwzięcie, o którym mowa w artykule 226 ust. 4 ustawy o finansach publicznych. Łączna wartość tego zadania to 25 792 432 zł i 31 groszy. Drugi projekt wieloletni to jest przebudowa odcinka drogi powiatowej nr 1246R Wola Zarczycka Nowa Sarzyna w miejscowości Wola Zarczycka, również stanowi on przedsięwzięcie, o którym mowa w artykule 226 ust. 4 ustawy o finansach publicznych. Wartość tego zadania to 4 194 534 zł i 90 groszy. Zmienia się zakres wykonywania zadań wieloletnich. Pierwsze z nich to przebudowa drogi powiatowej nr 1262R Hucisko-Brzuza Królewska Biedaczów w miejscowości Hucisko i Brzuza Królewska. Drugi to przebudowa odcinka drogi powiatowej nr 1250R Kuryłówka Kolonia Polska Cieplice. Trzecie zadanie to jest edukacja zawodowa jako szansa na przyszłość. Jest to zadanie finansowane z Europejskiej Inicjatywy Rozwoju Fundacji Velux, realizowane w Zespole Szkół Technicznych. Kolejne zadanie, w którym zmienia się zakres wykonywania przedsięwzięcia, to zagospodarowanie poscaleniowe wsi Opaleniska. I ostatnie z tych zadań zmieniających zakres wykonywania to zagospodarowanie poscaleniowe wsi Chodaczów. W związku z tym ustala się limity wydatków na przedsięwzięcie, o którym mowa była w ustępie pierwszym.
W roku 2024 jest to kwota 13 887 784 zł 62 grosze. W roku 2025 11 904 647 zł i 69 groszy. Kolejne przedsięwzięcie w limitach w roku 2024 3 775 074 zł 90 groszy, w roku 2025 419 460 zł. Kolejne przedsięwzięcie, o którym mowa w ustępie trzecim, następujące limity 6 300 307 zł w roku 2024 i w roku 2025 4 212 655 zł. Przedsięwzięcie, o którym mowa w ustępie czwartym, otrzymuje limit wydatków w roku 2024 12 403 805 zł i 21 groszy. Przedsięwzięcie, o którym mowa w ustępie piątym, limit wydatków w roku 2024 488 691 zł i 6 groszy. Limit wydatków dla przedsięwzięcia, o którym mowa w ustępie szóstym, w roku 2024 1 227 561 zł i 94 grosze i w roku 2025 339 007 zł 36 groszy. Limit wydatków dla przedsięwzięcia, o którym mowa w ustępie siódmym, to w roku 2024 kwota 3 230 408 zł i w roku 2025 798 694 zł i 36 groszy. W związku z tym określa się wieloletnią prognozę finansową powiatu wraz z prognozą kwoty długu na lata 2024-2027 w brzmieniu jak w załączniku nr 1 do niniejszej uchwały. Wykaz przedsięwzięć jest załącznikiem nr 2 do niniejszej uchwały, natomiast objaśnienia dotyczące wartości przyjętych w wieloletniej prognozie finansowej stanowi załącznik nr 3 do niniejszej uchwały. I to jest całość zmian, które dotyczą wieloletniej prognozy finansowej dla powiatu leżajskiego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję za przedstawienie projektu uchwały. Wysoka Rado, otwieram dyskusję nad przedstawionym projektem uchwały. Słucham radnych. Nie widzę. Zamykam dyskusję. Szanowni Państwo, przystępujemy do głosowania nad projektem uchwały. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Kto przeciw? Kto się wstrzymał?
W głosowaniu udział wzięło 18 radnych, za uchwałą głosowało 18. Nikt nie był przeciw, nikt się nie wstrzymał.
Dziękuję. Stwierdzam, że Rada Powiatu Leżajskiego podjęła uchwałę w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej Powiatu Leżajskiego. Punkt drugi. Podjęcie uchwały w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie powiatu na 2024 rok. O przedstawienie projektu uchwały proszę Panią Jolantę Marciniak, skarbnika powiatu.
Panie Przewodniczący, Panie i Panowie Radni, w uchwale budżetowej Powiatu Leżajskiego na 2024 rok wprowadza się następujące zmiany. Zwiększa się plan dochodów budżetu o kwotę 26 292 425 zł 19 groszy. Z tego dochody majątkowe to kwota 14 643 128 zł 31 groszy. W tym dotacja celowa otrzymana z tytułu pomocy finansowej udzielanej między jednostkami samorządu terytorialnego na łączną kwotę 3 159 762 zł 31 groszy. Na podstawie aneksu do umowy z 3 lipca 2023 roku w sprawie udzielenia przez gminę Leżajsk pomocy finansowej na zadanie inwestycyjne rozbudowa i przebudowa łącznika drogi wojewódzkiej nr 877 z krajową nr 77 stanowiącego drogę powiatową nr 1258R Giedlarowa-Wierzawice, kwota 75 tysięcy złotych. Umowa z dnia 25 stycznia 2024 roku w sprawie udzielenia przez gminę Kuryłówka pomocy finansowej na wykonanie zadania inwestycyjnego pod nazwą Przebudowa odcinka drogi powiatowej nr 1246R Kuryłówka Tarnogród łączącej województwo podkarpackie i lubelskie na kwotę 2 430 362 zł 31 groszy. Aneks nr 1 z dnia 25 stycznia do umowy w sprawie udzielenia przez miasto i gminę Nowa Sarzyna pomocy finansowej na wykonanie zadania inwestycyjnego pod nazwą Rozbudowa odcinka drogi powiatowej nr 1243R Jelna Maleniska w miejscowości Jelna, kwota 99 tysięcy złotych. Umowa z dnia 25 stycznia 2024 roku w sprawie udzielenia przez miasto i gminę Nowa Sarzyna pomocy finansowej na wykonanie zadania inwestycyjnego pod nazwą Modernizacja drogi powiatowej nr 1400R, to jest ulica Kolejowa w Nowej Sarzynie, kwota 10 tysięcy złotych. Umowa z dnia 25 stycznia 2024 roku w sprawie udzielenia przez miasto i gminę Nowa Sarzyna pomocy finansowej na wykonanie zadania inwestycyjnego pod nazwą Przebudowa odcinka drogi powiatowej nr 1241R Hucisko Ruda Łańcucka Przychojec Leżajsk w miejscowości Jelna. Kwota 45 400 zł. I kolejna umowa, również z miastem i gminą Nowa Sarzyna na udzielenie pomocy finansowej na zadanie inwestycyjne Przebudowa odcinka drogi powiatowej nr 1240R Wola Zarczycka Nowa Sarzyna w miejscowości Wola Zarczycka, kwota 500 tysięcy złotych. Środki otrzymane z państwowych funduszy celowych na finansowanie lub dofinansowanie kosztów realizacji inwestycji, kwota 11 483 366 zł.
Są to dwie umowy z Rządowym Funduszem Rozwoju Dróg. Pierwsza dotyczy przebudowy odcinka drogi powiatowej nr 1246R Wola Zarczycka Nowa Sarzyna w miejscowości Wola Zarczycka. Jest to kwota 2 456 306 zł. Druga umowa dotyczy przebudowy odcinka drogi powiatowej nr 1246R Kuryłówka Tarnogród, drogi łączącej województwo podkarpackie i lubelskie, kwota 9 027 060 zł. Dochody bieżące zwiększone są o kwotę 11 649 296 zł 88 groszy. W tym są to dotacje celowe w ramach programów finansowanych z udziałem środków europejskich na kwotę 49 303 zł 54 grosze. Jest to umowa z Fundacją Rozwoju Systemu Edukacji na realizację projektu Praktyki zawodowe. Kolejne to są środki z Funduszu Pomocy na finansowanie lub dofinansowanie zadań bieżących w zakresie pomocy obywatelom Ukrainy. Na podstawie pisma ministra finansów z 19 stycznia bieżącego roku kwota 46 392 zł. Środki z Funduszu Pracy otrzymane na realizację zadań wynikających z odrębnych ustaw, czyli kosztów wynagrodzeń zasadniczych oraz składek na ubezpieczenie społeczne dla pracowników powiatowych urzędów pracy, kwota 733 371 zł. Dotacja celowa otrzymana z budżetu państwa na zadania bieżące z zakresu administracji rządowej na podstawie pisma Krajowego Biura Wyborczego w sprawie środków przeznaczonych na sfinansowanie wyborów do rad gmin, rad powiatów, sejmików województw oraz wyborów wójtów, burmistrzów i prezydentów miast, kwota 86 482 zł. Dotacje otrzymane z państwowych funduszy celowych na zadania bieżące jednostek sektora finansów publicznych, kwota 2112 zł dotyczy realizacji przez samorząd powiatu programu Zajęcia klubowe WTZ. Subwencje ogólne z budżetu państwa zwiększone o kwotę 10 149 295 zł na podstawie pisma ministra finansów z 7 lutego 2024 roku. Część oświatowa subwencji ogólnej jest zwiększona o kwotę 9 159 645 zł, natomiast część rozwojowa subwencji ogólnej to kwota 989 650 zł. Zwiększenie dochodów własnych wynosi 582 341 zł 34 grosze. Są to wpływy z tytułu świadczenia 800+ dla wychowanków Domu Dziecka w Nowej Sarzynie na kwotę 139 200 zł, wpływy z tytułu rozliczenia wynagrodzenia pracowników młodocianych za grudzień 2023 roku, kwota 4553 zł 16 groszy, wpływu z tytułu wpłat gmin i powiatów za pobyt dzieci w rodzinach zastępczych na terenie powiatu 100 tysięcy złotych, rozliczenia opłat za media w 2023 roku kwota 1988 zł i 18 groszy i rozliczenia z opłat pensjonariuszy w Domu Pomocy Społecznej w Brzuzie Królewskiej 336 600 zł.
Zmniejsza się plan dochodów budżetu o kwotę 1 984 491 zł. W tym zmniejsza się dochody majątkowe o kwotę 1 102 284 zł. Są to środki otrzymane z funduszy celowych na finansowanie lub dofinansowanie kosztów realizacji inwestycji w związku z ujęciem w rozliczeniu za rok 2023 dochodów na dwa zadania inwestycyjne. Pierwsze z nich to przebudowa drogi powiatowej nr 1240R Wola Zarczycka Nowa Sarzyna w zakresie budowy drogi dla pieszych, drogi dla rowerów, przejścia dla pieszych i przejazdu dla rowerów, kwota 550 497 zł, a druga, również ujęta w rozliczeniu za rok 2023, to jest zadanie pod nazwą przebudowa odcinka drogi powiatowej nr 1241R Hucisko Ruda Łańcucka Przychojec Leżajsk w zakresie budowy drogi dla pieszych, peronu przystankowego z dojściem w miejscowości Przychojec. I dochody bieżące również są zmniejszane o kwotę 882 207 zł. <clears throat> Są to dotacje otrzymane z państwowych funduszy celowych na realizację bieżących zadań. Są to dwa zadania remontowe. Pierwszy to jest remont odcinka drogi powiatowej 1241R Hucisko Ruda Łańcucka Przychojec Leżajsk na kwotę 419 790 zł. A drugie zadanie to jest remont odcinków drogi powiatowej nr 1246R Wola Zarczycka Wólka Niedźwiecka na kwotę 462 417 zł. Paragraf trzeci uchwały budżetowej powiatu leżajskiego w związku z tym otrzymuje brzmienie. Planowany deficyt budżetu w kwocie 11 164 192 zł i 70 groszy pokryty zostanie z kredytu komercyjnego w wysokości 3 milionów złotych, nadwyżki z lat ubiegłych w kwocie 7 891 916 zł i 72 grosze i rozliczenia środków wynikających z artykułu 5 ust. 1 punkt 2 ustawy. Są to środki na projekty realizowane współfinansowane z środków unijnych. Kwota 272 275 zł i 98 groszy. Są to projekty Erasmus realizowane w Zespole Szkół Licealnych oraz w Zespole Szkół Technicznych oraz Europejska Inicjatywa Rozwoju Fundacji Velux. Ustala się w związku z tym przychody budżetu w wysokości 11 164 192 zł i 70 groszy, jak niżej, czyli przychody z zaciągniętych pożyczek i kredytów na rynku krajowym 3 miliony złotych, nadwyżka z lat ubiegłych 7 891 916 zł i 72 grosze, w tym przebudowa odcinka drogi powiatowej nr 1241R Hucisko Ruda Łańcucka Przychojec 478 758 zł, przebudowa drogi powiatowej nr 1240 Wola Zarczycka Nowa Sarzyna 476 058 zł, przebudowa odcinka drogi powiatowej nr 1262 Hucisko Brzuza Królewska Biedaczów 1 987 652 zł, przebudowa odcinka drogi powiatowej nr 1250R Kuryłówka Kolonia Polska Cieplice 4 067 241 zł 72 grosze, remont odcinka drogi powiatowej nr 1264R Wola Zarczycka Wólka Niedźwiecka 462 417 zł i remont odcinka drogi powiatowej nr 1241R Hucisko Ruda Łańcucka Przychojec Leżajsk 419 790 zł. Rozliczenie środków zgodnie z artykułem nr 5 ust. 1 punkt 2 ustawy kwota 272 275 zł i 98 groszy, w tym projekt Erasmus Praktyki zawodowe 197 214 zł 16 groszy, Europejska Inicjatywa Rozwoju Fundacji Velux 63 189 zł 57 groszy, projekt modelowego zarządzania karierą dla nowoczesnych szkół 9381 zł 37 groszy, kształcenie i szkolenie zawodowe 2490 zł 88 groszy z przeznaczeniem na sfinansowanie planowanego deficytu w wysokości 11 164 192 zł i 70 groszy. W związku z tym zwiększa się plan wydatków budżetu o wcześniej wymienione umowy, pisma i porozumienia, również aneksy do umów. Natomiast dochody własne przeznaczone są na zwiększenie wydatków bieżących w Domu Dziecka w Nowej Sarzynie na kwotę 141 188 zł 18 groszy, wydatki na wynagrodzenia i pochodne od wynagrodzeń w Domu Pomocy Społecznej w Brzuzie Królewskiej 336 600 zł, wydatki na wynagrodzenia i pochodne od wynagrodzeń w Zespole Szkół Licealnych w Leżajsku 4553 zł 16 groszy, wydatki bieżące w Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie w Leżajsku 83 667 zł i wydatki bieżące w Starostwie Powiatowym w Leżajsku 13 333 zł. Zwiększenie deficytu o kwotę 8 164 192 zł i 70 groszy przeznaczone jest na wymienione wcześniej zadania inwestycyjne oraz realizację projektów współfinansowanych środków Unii Europejskiej. Zmniejsza się plan wydatków, jeszcze przesunięcia wydatków między paragrafami w ramach rozdziału, między rozdziałami w ramach działu oraz między działami, zgodnie ze złożonymi wnioskami na kwotę 1 236 980 zł i 57 groszy. Zmniejsza się plan wydatków budżetu o kwotę 3 221 471 zł i 57 groszy na podstawie wcześniej wymienionych umów, które były ujęte w rozliczeniu za rok 2023 oraz przesunięć wydatków między paragrafami w ramach rozdziału, między rozdziałami w ramach działu oraz między działami na kwotę 1 036 980 zł i 57 groszy. Jednocześnie zwiększa się również plan dochodów własnych oświatowych jednostek budżetowych o kwotę 7280 zł. Również o taką samą kwotę zwiększa się plan wydatków rachunku dochodów własnych oświatowych jednostek budżetowych. I to jest całość zmian w tym projekcie uchwały. Dziękuję bardzo.
Dziękuję za przedstawienie projektu uchwały. Wysoka Rado, otwieram dyskusję nad przedstawionym projektem uchwały. Słucham radnych. Radny Marek Kogut, proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo, w budżecie są środki na dochodach subwencji oświatowej ponad 9 milionów. Podejrzewam, że to są środki na podwyżki dla nauczycieli. W związku z tym mam pytanie, jaka będzie wysokość podwyżek na stopniu nauczyciela początkującego, mianowanego i dyplomowanego. To jest jedna sprawa. I druga sprawa, czy te środki, które wpłynęły z subwencji, wystarczą na pokrycie wszystkich podwyżek obejmujących wszystkich nauczycieli w naszych szkołach. I w związku z tym mam pytanie też, czy i jakiej wysokości będą objęci podwyżką pracownicy niepedagogiczni. To odnośnie subwencji. I drugie odnośnie nowej tu inwestycji, która jest ujęta, a dotyczy ona przebudowa wraz z rozbudową drogi powiatowej numer 1400R, ulica Kolejowa w Nowej Sarzynie. I tu wychodzi, że to jest 100 metrów. Na czym by ta miała przebudowa i rozbudowa polegać i jaki koszt tego byłby? Dziękuję.
Dziękuję. Zaczniemy od pierwszych, czyli od subwencji. Wicestarosta Lucjan Czenczyk, proszę.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, na dzień dzisiejszy nie możemy powiedzieć, bo jeszcze nie ma rozporządzenia i nie wiemy jakiej wysokości te podwyżki będą. Na dniach z tego, co jest zapowiadane, że rozporządzenie ma się ukazać odnośnie kwoty na poszczególnych stopniach awansu. Podwyżki dla niepedagogicznych zobaczymy, bo już częściowo były, to zobaczymy, jak będziemy w stanie z tej subwencji wygospodarować środki lub z nadwyżki. Do tej pory były około 730
Brutto.
brutto.
I drugi temat, ta inwestycja kolejowa w Sarzynie.
Odnośnie inwestycji, to jest droga kolejowa, ona ma długości, droga powiatowa długość 100 metrów i na tej 100 metrach był złożony wniosek do Polskiego.
Dotacji realizowana, plus ten wkład własny te 58%. To jest około 400 tysięcy.
Słucham radnych. Jeżeli nie ma więcej pytań, zamykam dyskusję. Szanowni radni, na tym zamykam obrady sesji Rady Powiatu Leżajskiego. A, przepraszam bardzo, ale wyskoczyłem teraz. Ale nie będziemy robić reasumpcji, tylko przejdziemy do głosowania. Kto z Państwa radnych jest za podjęciem uchwały? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
W głosowaniu udział wzięło 18 radnych. Za uchwałą głosowało 18. Nikt nie był przeciw i nikt się nie wstrzymał. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Stwierdzam, że Rada Powiatu Leżajskiego podjęła uchwałę w sprawie wprowadzenia zmian w budżecie powiatu na 2024 rok. Na tym zamykam obrady 90. Nadzwyczajnej Sesji Rady Powiatu Leżajskiego. Dziękuję bardzo.